Cześć moi drodzy, ja jestem Zuza, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z pierwszym filmikiem po świętach. Mam nadzieję, że minęły Wam one tak, jak tego pragnęliście. I jak widzicie po tytule, pokażę Wam dzisiaj te książki, które dostałam na święta. Zanim jeszcze zacznę, chciałabym tak, że tak to ujmę, sprostować, dlaczego w ogóle nagrywam taki film, bo może się to wydawać dość egoistyczne. Nie mam tutaj e, zamiaru, żeby w ogóle się przechwalać, co to ja nie dostałam, ile i w ogóle. Nie. Po prostu na moim kanale od momentu właśnie jego założenia pokazuję Wam wszystkie, wszystkie książki, które przybywają na moje półki. Więc moglibyście się w związku z tym zapytać, dlaczego nie nagram book haula z tymi książkami. Otóż źle bym się czuła nagrywając book haul, właśnie nazywając to book haulem yy, i pokazując książki, które ja dostałam. Ja ich nie kupiłam. Wszystkie te kilkanaście pozycji dostałam i wiecie, no book haul to raczej się skupia na tych, które się nabywa i kilka czasem jako dodatek jest te, które się dostaje, a tu mam ich kilkanaście i po prostu źle bym się z tym czuła. No i wiecie, też nie będę mówić co, od kogo i ile, bo Wam ta wiedza jest zbędna, a osoby, które mnie tymi książkami obdarowywały, obdarowały, wiedzą, że to od nich, wiedzą, że sprawiły mi te książki radość i że jestem za nie wdzięczna, więc no tak to wygląda, to tak słowem wyjaśnienia, już nie przedłużając, zaczynam. Pierwsza książka, którą Wam tutaj pokażę, to Rozmerdane święta Agnieszki Olejnik, czyli romans i chyba tutaj głównym bohaterem jest pies. Szczerze mówiąc nie mam pojęcia, bo wiecie jak to jest z książkami, które się dostaje, nie zawsze się doczyta o czym są. Natomiast wiem, że jest to romans osadzony w święta i mamy tutaj mocny element psi, chyba że właśnie głównym bohaterem jest pies. Także wiecie, nie wgłębiam się w opis, bo no raczej tyle informacji, które ja wiem i które Wam też przed chwilą przytoczyłam, jest wystarczające, by z chęcią sięgnąć po jakąś pozycję i ja z pewnością po nią chętnie sięgnę, sięgnę. Nie mam pojęcia tylko, czy jeszcze w tym roku, czy też w następnym. Kolejna pozycja to Fake It Sandry Nowaczyk. Jest to autorka, która właśnie zaczęła wydawać jeszcze będąc nastolatką. Obecnie ma już skończone dwadzieścia lat, więc wiecie, bardzo młoda osoba i ma już dwie, chyba się nie mylę, dwie lub więcej pozycji na koncie. Debiut jej to Friendzone. Tutaj natomiast mamy chyba drugą książkę, nie jestem pewna. Mamy tutaj historię dziewczyny zmagającej się z depresją, która postanawia skończyć ze swoim życiem i skoczyć z dachu. Natomiast coś, czego się nie spodziewa, to fakt, że na tym dachu, z którego postanawia skoczyć, spotka osobę, która rzuca jej jakieś wyzwanie. Nie wiemy właśnie, jakie to jest, przynajmniej ja tego nie doczytałam. Myślę, że ta pozycja może być naprawdę ciekawa, dlatego że po pierwsze mamy tutaj autorkę, która napisała ją w bardzo młodym wieku, będąc nastolatką. I jak wiemy, młode osoby, które jeszcze są na tym etapie dojrzewania, przeżywają wiele rzeczy zupełnie inaczej i intensywniej niż właśnie dojrzali ludzie. I myślę, że to właśnie może być takim elementem, który sprawi, że ta historia będzie Inna niż wszystkie. Dodatkowo mamy tu poruszony ważny temat właśnie zmagania się z depresją, więc mm, myślę, że jeżeli to faktycznie jest tak dobre, jak się zapowiada, to może być prawdziwą perełką. Kolejna pozycja to klasyk, czyli Przypadki Robinsona Crusoe. Wszyscy wiemy, o czym jest ta historia. Marynarz bodajże, który rozbija się o wyspę i mieszka na niej samotnie i spotykają go różne rzeczy, chyba z kanibalami. Nigdy nie czytałam, słuchajcie, w całości, znałam jako bajkę w dzieciństwie, więc słuchajcie, mam książkę, mogę przeczytać, tym bardziej, że to nie jest nic e, dużego, jeżeli chodzi o objętość, chyba że jest skrócone, bo jak wiemy, e, wydawnictwo, e, które właśnie wydało tą pozycję, czasem skraca pozycję i e, po prostu nie mówi o tym. Mam nadzieję, że tak nie jest w przypadku tej historii, ale no, niemniej jednak cieszę się, że ją mam, bo wiecie, to jest taki klasyk i myślę, że może być bardzo ciekawy. Też mam pożyczony w wersji anglojęzycznej, więc chyba najpierw warto przeczytać po polsku, także no cieszę się, nie wiem co więcej dodać, to wszyscy znamy, więc nie mam co się rozgadywać. Kolejna pozycja to Endgame, tom drugi, czyli Klucz Niebios. Nie mam pojęcia, o czym jest, bo no, to jest kontynuacja. Ja nie czytałam jeszcze pierwszego tomu, natomiast mam w planach, bo często mi się obijało o uszy, wiem, że też jest popularne, zbiera dobre opinie na między innymi Lubimy Czytać, więc e, będę czytać, nie wiem czy w najbliższym roku, czy kiedy, bo nie mam jeszcze <laughs> pierwszego tomu. Natomiast e, słuchajcie, to nie jest żadna przeszkoda. Jak spodoba się tom pierwszy, to przynajmniej ma się od razu tom drugi. Także ja się bardzo, bardzo cieszę. No i co? E, nic więcej nie dodam, bo to jest kontynuacja, więc ani sobie nie chcę spoilerować, ani wam. Po prostu mówię, że mam. Teraz pokażę Wam trzy książki naraz, dlatego że mam tutaj serię, a dokładniej serię Hello Neighbor. Słuchajcie, są to książki dla dzieci i młodzieży, taki przedział, natomiast mnie szalenie zaintrygowały, dlatego że mamy tu książki, zaraz Wam pokażę wszystkie trzy po kolei, na podstawie gry. Ja o tej grze nigdy nie słyszałam, bo no ja nie jestem osobą, która się e-sportem interesuje, natomiast opis mnie zainteresował. No i zainteresował mnie ten fakt, że książka powstała na podstawie gry. Słuchajcie, to jest szalenie ciekawe. Przeglądałam też, mają piękne ilustracje, w ogóle wykonanie to jest sztos. I te wykonanie, ja Wam może pokażę ilustrację z pierwszego tomu, żeby w razie czego nie spoilerować. Ilustracje są w ogóle kolorowe, gdzie mi się to akurat rzadko zdarza, nie wiem jak Wam. Ale właśnie o, chciałam znaleźć jakąś większą. Tu mamy na dwie strony i słuchajcie, to jest piękne. Znaczy, wiadomo, to nie muszą być jakieś ilustracje na nie wiadomo jak wysokim poziomie, natomiast no jest to duże uatrakcyjnienie w czytaniu moim zdaniem. Jest to seria kryminałów oparta na grze, więc dla graczy, dla osób, które grały w tą grę, to jest dodatkowy bonus. Ja nie grałam, nie znałam, nie zamierzam, natomiast w żaden sposób mi to nie przeszkadza, bo Zapowiadają się te książki naprawdę super. No i bardzo się cieszę, że jest to zarówno dla dzieci, jak i dla młodzieży, bo czuję, że właśnie ostatnio potrzebuję takiego bardzo lżejszego kryminału, który będzie mi się, tak wiecie, czytało, bo czytało, ale czytało bez strachu przy tym, <laughs> że tak to ujmę. Mam nadzieję, że rozumiecie, co mam na myśli. A no, jeżeli to też się nadaje dla młodszego odbiorcy, to prawdopodobnie nie będzie tutaj aż tak e, krwawych scen. A tak kolejno prezentują się tomy. Tom pierwszy, czyli Brakujące elementy. Tom drugi, czyli Koszmar na jawie. A także tom trzeci, czyli Pogrzebane sekrety. Tak prezentuje się cała trylogia. Kolejna pozycja nosi tytuł Fatalna lista i jest autorstwa Siobhan Vivian. Mamy tu bardzo ciekawy pomysł na fabułę, dlatego że wszystko w tej książce, cała ta akcja rozgrywająca się kręci właśnie wokół tej tytułowej listy. Mamy tutaj przedstawione liceum, w którym co roku pojawia się e, sporządzona przez kogoś lista najładniejszej dziewczyny uczennicy i najbrzydszej. I ta lista sprawia, że automatycznie obie dziewczyny są zauważane przez wszystkich, o nich się tylko mówi i wiecie, dla jednej to jest super wyróżnienie, że jest uznana za najładniejszą, a dla drugiej to jest po prostu koszmar, bo została uznana za najbrzydszą. Bardzo w ogóle ciekawy pomysł. Lista oczywiście jest bardzo krzywdzącym pomysłem, natomiast e, ciekawy pomysł, że na fabułę, wiecie o co chodzi. Ja z czymś takim się nie spotkałam, więc mam nadzieję, że będzie to dobre, bo słyszałam mieszane opinie. Dlatego tym bardziej fajnie, że przeczytam, bo wyrobię swoją. Kolejna pozycja to Otterhood, mamusie bez synusiów Williama Sutcliffe'a. Jest to historia trzech kobiet, które zdają sobie sprawę, że w ogóle już nie mają kontaktu ze swoimi dorosłymi synami. Każdy jest koło trzydziestki i postanawiają to zmienić. Każda przyjeżdża do swojego syna bez zupełnej zapowiedzi i spędza z nim kilka dni. W ogóle wcześniej nie słyszałam o tej książce, więc e, ją sobie zaraz wygooglowałam i słuchajcie, ona zbiera dobre opinie, takie naprawdę dobre opinie. Ponoć jest bardzo śmieszna, także e, mam nadzieję, że uda mi się ją w najbliższym, nadchodzącym roku przeczytać i że będzie faktycznie tak śmieszna, jak się zapowiada. Skoro przed chwilą była śmieszna książka, to może zostańmy jeszcze przy tych lekkich klimatach. Mam tutaj książkę autorstwa Jamesa Pattersona i Emily Raymond, czyli First Love. Tak jak w przypadku jednej z poprzednich pozycji, tak i tutaj nie zagłębiałam się w opis, natomiast przeczytam Wam jedno zdanie z tyłu, które ma, że tak powiem, oddawać właśnie wszystko to, co mamy znaleźć w tej historii, czyli wzruszająca, słodko-gorzka opowieść o życiu, śmierci i niesamowitej sile pierwszej miłości. Brzmi zachęcająco, nie powiem, że nie. Ja lubię sobie właśnie takie historie przeczytać, lubię czytać o rozwijającym się uczuciu, a wiadomo, że pierwsza miłość też rządzi się swoimi prawami i jest zupełnie inna niż późniejsze, bo tak naprawdę człowiek uczy się, że tak powiem, tego dopiero wszystkiego, tak naprawdę to wszystko poznaje Więc, więc mam nadzieję, że w tej historii właśnie będzie czuć tą słodycz i niewinność pierwszego zauroczenia i pierwszego uczucia. Chciałam już przejść do cięższych książek, natomiast mam tutaj jeszcze jeden romans, także już Wam pokazuję. Jest to Szczęście w miłości Kasie West. Mamy tutaj, słuchajcie, coś, co się zapowiada super, dlatego że wydaje mi się po opisie, że nie będzie tu żadnych już takich oklepanych, że tak powiem, motywów, które są właśnie w romansach. Mamy tutaj historię o kobiecie, która nigdy nie wierzyła w przeznaczenie, w los, w łut szczęścia, takie rzeczy. Natomiast kiedyś pod wpływem impulsu, właśnie prawdopodobnie na początku tej historii, kupiła właśnie impulsywnie los na loterii i okazało się, że był on wygrany i wygrała niesamowitą fortunę, ogromne pieniądze, przez co wszyscy jej znajomi, wszystkie w ogóle osoby, z którymi się zadawała, nagle no po prostu przymilały się do niej, chciały od niej trochę pieniędzy pożyczyć i w ogóle wiecie, jak to jest, bo no, to jest jednak taka sytuacja bardzo, wydaje się, przykra, a zarazem realna. I ym, dziewczyna ma znajomego w zoo, który jako jedyny nie wie o tej jej wielkiej wygranej i cały czas traktuje ją tak, jak zawsze ją traktował. Zawsze był dla niej miły i serdeczny. I z tego, co się możemy domyślić, naradza się, naradza? Rodzi się między nimi uczucie i mam nadzieję, że to będzie bardzo ciepła i wzruszająca opowieść. No i teraz coś, co mi się wydaje, że będzie właśnie cięższe, dlatego że mam tutaj Lepsza niż ja, Louise O'Neill. Słuchajcie, Louise O'Neill! Ja już Wam kiedyś pokazywałam, też kiedyś właśnie dostałam od mojej e, chrzestnej na urodziny, pokazywałam ją w pierwszym book haulu, e, pod taflą. To jest chyba u nas w Polsce najpopularniejsza książka tej autorki. Ja słyszałam, że ta autorka bardzo, ym, bardzo w mocny, nie wiem jak to inaczej określić, w mocny sposób pokazuje e, takie ciężkie tematy. Jest też Asking for It, czyli sama się o to prosiła, e, czyli o e, ofiarach gwałtu. A tutaj mamy o e, konkursach piękności, mamy tu opowieść o takim dążeniu do ideału piękna. I słuchajcie, to, to jest genialne. To się przynajmniej wydaje genialne, ale też ta autorka po prostu zbiera tak pozytywne opinie, że ja mam tutaj po prostu siedemdziesiąt procent pewności, że to będzie genialne właśnie tylko ze względu na tę opinię. Ja Wam przeczytam, bo po prostu nie umiem obrać w to słowa, jak to się zapowiada genialnie i o czym tak naprawdę ta historia jest. Wyobraź sobie, że zostałaś zaprojektowana, by być idealną. Wyobraź sobie, że Twoje imię zawsze pisze się małą literą. Wyobraź sobie, że od zawsze mieszkasz w szkole, w której uczysz się, jak stać się najpiękniejszą, najszczuplejszą i najlepiej ubraną, w której nieustannie porównujesz się z przyjaciółkami. Wyobraź sobie, że najważniejsze dla Ciebie jest miejsce w rankingu doskonałości, bo tylko od niego będzie zależało zainteresowanie mężczyzn. To ono określi, co się z Tobą stanie, gdy skończysz szkołę.
Musisz być piękna. Musisz być dobra. Musisz być uległa. Czy naprawdę chcesz tak żyć? Słyszeliście ten opis? To się zapowiada genialnie. To musi być genialne. Ja nie widzę po prostu innej opcji. Przecież to jest tak wspaniały pomysł na książkę, żeby poruszyć tak ważny temat. No bo słuchajcie, kto w dzisiejszych czasach, jaka dziewczyna nie porównuje się do innej? Naprawdę, no ja takiej nie znam. Ja jestem naprawdę już pod ogromnym wrażeniem po samym przeczytaniu tego opisu. I słuchajcie, to musi być po prostu przeczytane przeze mnie w najbliższym roku. To nie może być tak powiedziane, że mam nadzieję, że przeczytam. Ja to muszę przeczytać jak najszybciej. I na maksa się cieszę, że ją mam. Naprawdę. Jeszcze mam nadzieję, że uda mi się um, mieć e, tą trzecią pozycję Louise O'Neill, czyli sama się o to prosiła, bo e, słuchajcie, o tej autorce są tak pozytywne e, opinie, że ja naprawdę nie widzę innej opcji. To musi być dobre. Teraz mam jeszcze cięższą książkę i historię, dlatego że wiecie, ta, którą Wam pokazywałam przed chwilą, to była e, fikcyjna historia, to jest fikcyjna historia dotycząca realnego problemu. Natomiast pozycja bardzo dawno temu, mniej więcej w zeszły piątek, e, to e, wywiad właśnie w formie książki e, pani e, dziennikarki Aleksandry Pawlickiej z panem e, historykiem Janem Tomaszem Grossem. Jest to właśnie historyk polsko, bodajże amerykański. Tak, jest to polsko-amerykański historyk i socjolog, profesor emeritus Wydziału Historii Uniwersytetu Princeton, autor y, kilku książek. Y, Jest to pan, który opowiada y, na bardzo kontrowersyjny temat, przynajmniej y, jest właśnie y, uznawany za kontrowersyjnego i spowia- y, spowiada <laughs> i spotyka się z y, dużym niezrozumieniem ze strony naszych rodaków Polaków. Pan Jan Tomasz Gross opowiada o tym i mówi o tym głośno, nie tylko w tym wywiadzie, że nie tylko naziści byli tacy źli podczas drugiej wojny światowej, bo również Polacy mordowali Żydów. W ogóle przez to, że on o tym mówi głośno, spotyka się z bardzo dużym niezrozumieniem, z bardzo dużym w ogóle odrzuceniem, bo no, wydaje mi się, że mało który naród lubi słuchać o tym, że coś też zrobił źle. No, nikt chyba tego nie lubi słuchać i być o to głośno oskarżany. Natomiast no faktycznie tak było i faktycznie no, nie jesteśmy święci, mamy swoją historię, z której powinniśmy być dumni, bo wielokrotnie walczyliśmy o swój kraj, kiedy nie było go na mapach i w ogóle mamy taką historię bardzo bogatą. Natomiast nie oznacza to, że w tej historii i w tym patriotyzmie zawsze byliśmy dobrymi ludźmi i nie robiliśmy y, jakichś y, szkód innym narodom. I właśnie Ja podziwiam tego człowieka, że nie boi się mówić głośno o tym, że kurczę, też coś robiliśmy złego i też nie byliśmy tacy święci. Wiadomo też, że nie oskarża o Polaków o całą tą w ogóle zbrodnię przeciw ludzkości, bo no, jest faktem, że mordowaliśmy Żydów mniej niż naziści, natomiast no, mówi o tym głośno, że jednak to, że mordowaliśmy mniej, nie oznacza, że mordowaliśmy wcale. Ja y, nie mogę się doczekać po prostu, aż sięgnę po tą pozycję, bo uważam, że będzie to bardzo cenne doświadczenie, natomiast myślę, że jeszcze nie jestem do końca tak psychicznie gotowa na to, żeby ją przeczytać, co nie oznacza, że nie będę z niecierpliwością czekać na ten moment, w którym się z nią właśnie zapoznam. Uff, no ta książka, którą Wam pokazałam przed chwilą, była faktycznie pozycją poruszającą bardzo poważny temat i bardzo smutny temat. Także już na sam koniec z ostatnią pozycją pokażę Wam coś um, bardzo luźnego, czyli Friends, przyjaciele na zawsze, ten o najlepszych odcinkach. Mamy tutaj wielki, naprawdę ciężki album wydany na dwudziestopięciolecie serialu, jednego z moich po prostu ulubionych seri- seriali, który już po raz trzeci oglądam w całości. Wow. Ta pozycja jest naprawdę ciężka, naprawdę spora jak na album i wiecie, to nie jest album ze zdjęciami, bo to tak mi się kojarzy zawsze. Na zdrowie! Zawsze jak słyszę album, to właśnie się kojarzy ze zdjęciami. Mamy tutaj e, opisane właśnie wszystkie najważniejsze odcinki, spis e, odcinków w poszczególnych sezonach, to akurat piąty, masę zdjęć, masę ciekawostek. Też czasem są jakieś spisy, na przykład lista kulinarnych przebojów serwowanych w serialu Przyjaciele podczas święta Dziękczynienia. Super, nie? Ja uważam, że jest to coś naprawdę wykonanego solidnie, porządnie i to, wiecie, jest naprawdę dobrze zrobione. I słuchajcie, ta wklejka, ja nie mogłabym Wam nie pokazać tej wklejki, jakie to jest piękne! To jest coś cudownego, naprawdę. I, i to wiecie, i to nie jest tak, że po prostu ładna wklejka, to jest wszystko związane z serialem, więc wow. Słuchajcie, ja się na maksa cieszę z tego albumu, będzie naprawdę pewnie szalenie e, fajnie wracać właśnie za pomocą tej pozycji do różnych śmiesznych sytuacji i przy okazji dowiadywać się jakichś smaczków, więc no nie dość, że to jest naprawdę pięknie i solidnie wykonane, że jest masa zdjęć, także słuchajcie, myślę, że każdy fan tego serialu by się ucieszył z tej pozycji. Ja się na maksa cieszę i już odkładam, bo mnie ręka boli, bo ta książka jest naprawdę, słuchajcie, ciężka. I to już wszystkie... Dobra, nie podniosę <laughs> tego, już czuję, że mi się przewracają. To już były wszystkie pozycje na dziś. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach przynajmniej o jednej książce, jaką Wy dostaliście na święta. No i co, zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!